Największy przyjaciel człowieka w boju to był koń. Często słyszane historie były takie, że koń zasłaniał własnym ciałem przyjaciela człowieka lub też rannego wyciągał z, z pola bitwy. Dlaczego koń zasługuje na to, by wreszcie przestać zabijać jego dzieci? Bo to jest naj-, jeden z największych <clears throat> przyjaciół człowieka. Przecież my, my ludzie, oddajemy często pod opiekę e, nasze ciężko chore dzieci, tak? <coughs> E, do konia terapeuty. Prowadzi się hipoterapię.
To prawda, tak.
I ufamy temu wielkiemu zwierzęciu, że nie zrobi krzywdy. Do mnie przyjeżdżały, przyjeżdżała młodzież niewidoma i ja widziałam zachowanie koni, ponieważ oni musieli dotknąć, żeby zobaczyć, tak, tego konia. I ten koń się nie odwracał. On pozwalał na wszystko, stał spokojnie, przytulał się. Więc dlaczego ludzie, jak przysłowiowa maszyna się zepsuje, czyli coś koniowi się stanie lub zestarzeje się, to w większości przypadków jeszcze, żeby nie stracić, żeby zyskać, no to na śmierć go sprzedają ludzie. Mhm. Ludzie nie doceniają przyjaźni, a wielu starszych już ludzi mówi, że znany cytat, im bardziej poznaję ludzi, tym bardziej kocham zwierzęta.